Z jakimi wyzwaniami będzie się mierzyła w tym sezonie Natalia Boska? Mam wrażenie, że będzie ich bardzo dużo.
No wiadomo, tu się dużo dzieje. To jest taki serial, w którym jest poruszonych dużo bardzo problemów. Myślę, że Patryk Joka, który jest reżyserem i autorem scenariusza, jest taką bardzo utalentowaną, to wiadomo, turbo, ale taką przenikliwą i wnikliwą osobą i takim bardzo dobrym obserwatorem, więc obserwuje wszystko to, co się dzieje dookoła, ale też bardzo obserwował na planie nas i dopisywał też sceny już w trakcie kręcenia, patrząc, jaka jest między nami chemia, z czym my przychodzimy na ten plan, o czym rozmawiamy, jakie poruszamy problemy, bo to jest taki niezwykły plan, na którym nie ma takiego poganiania i takiego wielkiego rygoru, tylko jest czas na to, żeby właśnie pogadać. To się wzięło z tego, że w tych pierwszych sezonach dzieci były bardzo małe i dzieci potrzebowały też tego czasu, żeby się rozkręcić, żeby się poczuć bezpiecznie i gdzieś ten taki zwyczaj na tym planie pozostał, co uważam dla tego projektu za bardzo takie i słuszne, i dobre, bo ta energia, z którą potem wracamy do pracy już no, zajmując się poszczególnymi scenami, ona wynika z tego gdzieś klimatu, z którym przychodzimy na plan. Czyli mamy luza, możemy się pośmiać, posłuchać anegdot, a wiadomo, że no też w obsadzie są osoby, które są kopalniami anegdot <laughs> i różnych wesołych opowieści, jak Tomek Karolak, więc jest zabawnie i miło.
Jak się pani wchodziło w ten klimat? Czy było może trudniej przez to, że dzieciaki podrosły i są już gwiazdami?
To, że są już gwiazdami, że mają swoje kariery i swoje życie, to jest bardzo ciekawe dla mnie i do obserwowania i do słuchania też tego, co, nie wiem, co oni myślą, czym oni żyją, co robią, bo robią bardzo dużo, jak widzimy, ciekawych rzeczy. Myślę, że dziwne było dla mnie trochę to, że właśnie nie ma tych dzieci w domu. Że Natalia i Ludwik zostali właściwie w pustym domu, bo z nami jest już tylko Kacperek, czyli ten najmłodszy syn, który już w tej chwili ma ponad 20 lat. I też Patryk mu wymyślił taką postać dosyć dziwną, taką introwertyczną.
Jest przemiana.
Jest przemiana, tak jakby trudno, myślę, byłoby się spodziewać po tym słodkim dziecku, którym był Kacperek na początku, właśnie taką, że taki chłopak z niego wyrośnie. I że trochę ten dom opustoszał, że jest trochę więcej porządku. Ja przez pierwsze dni miałam takie coś, słuchajcie, nie, tutaj musimy zrobić bałagan, musimy tutaj zrobić bałagan, bo to jest za ładnie, to jest za tak, za katalogowo, to jest za porządnie, za mały bałagan. I tam ktoś w pewnym momencie ktoś mi powiedział ze scenografii, no ale wiesz, Gośka, trochę się ich życie zmieniło, nie ma tych dzieci, które wpadały jak wichura i robiły ten bałagan, tworzyły, no że już Natalia sama nad tym panuje bardziej, no to raczej takim elementem, który może bałaganić, jest raczej Ludwik, już tylko został.
I tworzyły chaos.
Jest problematyczny teraz.
No od czasu do czasu wpada wnuczka. No więc jakby rozumiem, że tego może być trochę mniej, ale tego mi trochę brakowało.
To też jest super.
I co jeszcze? No Ludwik i Natalia będą mieli taki lekki, albo nawet i nie lekki, ale bardzo zabawny przy tym, kryzys wieku średniego.
Mhm.
Natalia ze swoimi koleżankami i z postacią graną przez Julkę Wieniawę, która okazuje się, że będzie pracowała w jakiejś klinice medycyny estetycznej i stara się wepchnąć dziewczynom różnego rodzaju zabiegi, a one już są w tym wieku, że są na to dosyć podatne. Więc dużo będzie takich babskich pogaduszek i tematów.
Tematu.
No i co? No resztę zobaczycie, no nie mogę to wszystkiego opowiedzieć z całego serialu.
Dobrze. A jak się pani dzisiaj patrzy na karierę Julii Wieniawy, która się bardzo zmieniła od czasu właśnie tych pierwszych sezonów?
Ja nie uważam, że ona się bardzo zmieniła. Oczywiście, że dojrzała, że no te 5 czy 6 lat, kiedy się nie widzieliśmy na planie serialu, to myślę, że w tym wieku i jest sporo, ale myślę, że ona była taką młodą dziewczyną, po której można było się spodziewać, że ona wystrzeli, że ona wypali i że to będzie wielka kariera.
Mhm.
I tak się też stało.
Wierzyła pani w to?
Absolutnie. Ona jest turbo <clears throat> pracowita, bardzo jest pracowita, bardzo jest też utalentowana, jest wszechstronna. Myślę, że ma takiego też luza, czego myślę my nie mieliśmy, w sensie takie nasze pokolenie, że my byliśmy bardziej tacy spięci, czy tacy może bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, może więcej lęków w nas było.